Wszystkie drony, które naruszyły polską przestrzeń powietrzną, zostały odnalezione, ocenia wiceszef M S W I A Wiesław Leśniakiewicz. A Filip Karman był w Sulmicach w powiecie zamojskim, gdzie ostatnio grzybiarz natknął się na leżące na polu szczątki obiektu latającego.
Wiadomo już, że dron, który rozbił się właśnie w powiecie zamojskim, to prawdopodobnie rosyjski dron typu Gerbera. Mowa więc o tak zwanym dronie Wabiu, dronie, który w zamyśle ma zmylić obronę przeciwlotniczą. To bardzo prosta konstrukcja, styropianowo-sklejkowa. Dron niesamowicie lekki, bo ważący od dziesięciu do piętnastu kilogramów. Mówiąc o tym incydencie, wiemy też, że dron nie był uzbrojony i to są informacje oficjalne. Nie było więc ani głowicy bojowej, ani materiałów wybuchowych. Te fakty potwierdza też to, że w miejscu upadku tego drona nie było charakterystycznego leja, krateru, ubytków ziemi. Wyglądało to po prostu jak normalny fragment czy to lasu, czy ścierniska. Wiemy też, że ten dron rozbił się przynajmniej na kilkanaście elementów. To są informacje nieoficjalne. Potwierdzałoby to jedną z hipotez, mianowicie taką, że w wyniku e, braku paliwa ten dron po prostu zahaczył o drzewa i się rozbił. Był uszkodzony z przodu, co też może taką hipotezę potwierdzać. Warto też powiedzieć, że ten dron prawdopodobnie wleciał tutaj na teren Zamojszczyzny w nocy z dziewiątego na dziesiątego września. Przypomnę, to jest ta feralna noc, w którą to polska przestrzeń została masowo zaatakowana przez rosyjskie drony. A taką teorię potwierdzają sami mieszkańcy tej miejscowości.
No sytuacja jest taka, no może nie nerwowa, ale to troszeczkę podekscytowani są ludzie, nie? Skoro coś tam spada, nikt nic o tym nie wie, no to jak do tego podejść?
U pana jest jakaś obawa o życie, o zdrowie, o spokój?
Może tam obawa to może za duże słowa, no ale taki lekki niepokój się wkrada, nie? Bo podobno są nieuzbrojone te drony. Gdyby były uzbrojone, no to sytuacja byłaby już bardzo trudna, nie?
Trzeba też dodać, że w sumie od tej feralnej nocy, czyli od tej z dziewiątego na dziesiątego września, tylko w województwie lubelskim dronów i ich szczątków zostało znalezionych dwanaście. W skali kraju ta liczba nie jest jeszcze do końca znana, nie jest precyzyjna, ponieważ chodzi o ustalenie wczorajszych przede wszystkim statków, które były identyfikowane. Tutaj nie ma jeszcze stuprocentowej pewności, mówiąc o tych znaleziskach chociażby z województwa mazowieckiego czy małopolskiego. Jeżeli natomiast te informacje się potwierdzą, to będziemy mogli mówić o odnalezionych dwudziestu dwóch statkach powietrznych. Za wcześnie, by mówić o tym, jaka była trajektoria lotu, co było w koordynatach tych dronów, to znaczy skąd wyleciały i dokąd dolecieć miały. Takie informacje będą znane dopiero po przekazaniu opinii przez biegłych.